Cześć, witajcie na moim kanale Travel By Me. Ja jestem Marta, a dzisiaj jestem w Aya Museum. Na początku jest kolejka, żeby kupić bilety. Jest strasznie głośna muzyka, więc mam nadzieję, że trochę chociaż mnie słychać. I tak to wygląda. To się znajduje w takiej galerii a la piramida i tam już jest choinka, taka ładna. Gwiazdki i takie tam, no właśnie, chciałam pokazać, że się znajduje w galerii. Dostaliśmy takie paszporty, w środku są naklejki i jakieś takie rzeczy. I wchodzimy teraz do środka chyba przez ten tunel.
Zanim zacznę Wam opowiadać w ogóle o całym muzeum, to chciałam Wam tylko powiedzieć, że jest to ostatni vlog z Dubaju. Potem oczywiście też się będą vlogi pojawiać, z jakich krajów tego już się dowiecie niebawem. No i życzę Wam miłego oglądania.
To jest taki hall i chyba teraz tutaj będą sprawdzane bilety. Mam nadzieję, że w ogóle mnie słychać, bo muzyka jest dosyć głośna. Tak. Jesteśmy teraz w jakiejś strefie harmonia.
Aya Universe to innowacyjny park, który otworzył swoje podwoje 17 grudnia 2022 roku w centrum handlowym Wafi City Mall w Dubaju. To nie klasyczne muzeum, lecz przestrzeń licząca około 3700 m2, podzielona na 12 interaktywnych stref, w których światło, dźwięk i ruch spotykają się w kosmiczną opowieść. W tym filmie zobaczycie, jakie były moje odczucia na temat samego muzeum i czy moim zdaniem warto tam iść.
To był taki pokaz świateł, a teraz jedziemy do flory. Oh, wow.
No więc tamta strefa, tak jak tam powiedziano, była Harmonia. Przeczytałam na internecie, że to miał być w ogóle finał tej całej magicznej wyprawy do tego muzeum, natomiast no, my ją zwiedziliśmy na początku. Nie wiem czemu, nie wiem, tak było. No i tam właśnie były światła, które sobie tańczyły do takiej muzyki. Jakoś super wrażenie to na mnie nie zrobiło, bo widziałam już podobne rzeczy, ale jak ktoś widzi to pierwszy raz, to moim zdaniem jest to bardzo spoko. Teraz jesteśmy właśnie w strefie kolejnej, no i tutaj już trochę o niej Wam poopowiadam.
Tu jest przepięknie, jest takie właśnie drzewo na samym środku i na nim są takie lampki. I ta trawa, ona jest identyczna jak na Expo chyba w Kazachstanie taka trawa była. Nie pamiętam, ale jest ślicznie. Teraz jakaś burza się zaczęła, ale tu są właśnie taka trawa ze światłami. I teraz coś się dzieje, jakaś burza jest. Ale bardzo ładnie to wygląda. Przepięknie.
Ta strefa bardzo mi właśnie przypominała pawilon Kazachstanu w Expo. Tam jeszcze tak bardzo ładnie pachniało, tam już nie pamiętam, czy ładnie pachniało, chyba tak, może. <laughs> Dobra, nieważne. I było tam bardzo dużo luster, co sprawiało, że ta przestrzeń jest ogromna. To była bardzo fajna iluzja optyczna.
Okej, gdzie teraz idziemy na jakieś wodospady bosniśniowe. Ale ładnie to w ogóle pachnie. A, tu jest coś takiego. No dobra. Okej. Ładnie. Kochani, Instagram versus rzeczywistość. A mi się tam nie chce czekać, więc nie będę tam mieć foty. Natomiast będę sobie tu chodzić.
Tu już się zaczęła faza, gdzie ja w ogóle nie wiedziałam, w jakiej ja strefie jestem, więc możemy sobie tą strefę nazwać wodospad. W każdym razie była ogromna kolejka do zrobienia sobie zdjęcia w środku tego wodospadu. Natomiast jak byłam w Expo, było to lepiej zrobione, bo jak się wchodziło do środka tego wodospadu, to ta woda się zatrzymywała, można było sobie na spokojnie wejść, bo się suchym, a tam ta woda się nie zatrzymywała, więc chcąc nie chcąc byliście mokrzy, co nie? Teraz jesteśmy w kolejnej strefie i to nazwijmy sobie strefa lustrzanych pal i właśnie tam były takie lustra na tych palach i tam się światło odbijało i naprawdę ta strefa mi się bardzo podobała, jak nie najbardziej.
To jest bardzo ciekawe, bo tu są w ogóle lustra, co nie? Tu są na podłodze lustra i tu są jeszcze na suficie lustra. Jest pełno luster i te światła się od tych wszystkich luster odbijają. Bardzo ładny to efekt robi. I tak. Idziemy teraz do driftu. Na drifty można się położyć i oglądać rybki. Więc gdzieś się położę. O, może tu? Będę oglądać rybki. Okej, siadamy. Tak to ma wyglądać. Okej. Chyba źle mnie widać. Nie wiem, czy w ogóle mnie widać, ale leżę tu. Tu leżę, tak. U góry są rybki. Wszyscy ludzie tak tu leżą. Więc robię to, co wszyscy, ale nie wiem, czy ja to dobrze robię. Tak. Rybki.
Ja naprawdę nie wiem, gdzie ja widziałam te rybki, ale zważając, że mam teraz chwilę, żeby do Was pogadać, to pogadam Wam jeszcze troszkę o tym muzeum. A więc Aya Universe została zaprojektowana i jest zarządzana przez firmę Hyperspace, specjalizującą się w tworzeniu realnych parków rozrywki z cyfrową esencją. Jej nazwa, czyli Aya w języku arabskim oznacza cud lub znak, co odzwierciedla jej niesamowitą, niemal kosmiczną estetykę.
Natomiast warto wiedzieć, że nie wszystkie strefy są w pełni dostępne dla osób na wózkach inwalidzkich.
Okej, idziemy dalej. Gdzie teraz nas to zaprowadzi? Ej, bo jest wyjście. To raczej nie powinno tak to działać. Jednak źle poszłam. Idziemy jednak tam. W przeciwną stronę. I zobaczymy, co nas tam czeka. Kolejka! Wow! Gdzie? Nie wiem. Chodźmy w niej stać. Luna, let's go! Nice.
Wiecie co, bo ja trochę później montuję ten film i jestem już po mojej kolejnej wyprawie w tym roku do Nowego Jorku. I tak sobie teraz pomyślałam, że bardzo mi ten pokój przypomina taras widokowy na Summicie. Tam były też takie kulki i one tak się odbijały i to było takie super. Też będzie film z Nowego Jorku. Nie wiem, czy jeden, czy dwa zobaczę. Natomiast tak mi się właśnie skojarzyło, chciałam się tym z wami podzielić.
Teraz jestem na lustrzanych kulkach. Na tych kulkach też się podświetlają różne animacje. Też jest tutaj pełno luster. Fajnie. Musieliśmy ściągnąć buty, bo jesteśmy teraz w strefie, gdzie są kulki. I będzie można się tarzać w tych kulkach. Mega.
W tym dniu, kiedy ja byłam, była ogromna kolejka do tej atrakcji, ponieważ jest to ostatnia atrakcja tego muzeum, które ono nam oferuje. No i teraz coś, na co wszyscy czekali, albo i nie, czyli ile taka przyjemność nas kosztuje. Więc cena za osobę aktualna to około 135 AED, czyli ichniejszej waluty. Czy to dużo, czy mało, zostawiam Wam już to do Waszej opinii.
Trochę ciężko się tu chodzi. Na zasadzie trochę ciężko. Ja tu tonę. Po kolana tych kulek i ja cały czas na nie stoję i się prawie wywalam. A więc taka atrakcja, kochani, na chyba koniec już. Więc tak. Skończyłam już zwiedzanie i powiem tak. Byłam na Expo i to jest bardzo podobne do Expo, więc jak nie byliście na Expo, to może bym to poleciła. Ale jak byliście na Expo, to jest dokładnie identyczne. Te kulki też były w jakimś pawilonie. Te lustra też gdzieś były, ta trawa w ogóle, no nie? Więc może dla młodszych to jeszcze może jest spoko, ale dla mnie no takie mocne 5 na 10 bym temu dała. Miejsce ładne, Ale czy warte poświęcenia, znaczy, czy warte pojechania 20 prawie kilometrów, znaczy, no nie wiem, czy w sumie 20. W każdym razie dużej ilości kilometrów dwoma liniami metra od Dubai Center City, gdzie my mieszkamy, do Złotego Suku, no nie wiem. Miejsce ładne, instagramowe, ale w Singapurze byłam na przykład i było lepsze, tam były takie interaktywne rzeczy, fajne, że na przykład podchodziło do ściany, no nie, i coś tam się, jak dotykało, to coś tam się robiło. A tutaj, no takie bardziej obrazkowe, więc to zależy. Osobiście bym tu jeszcze raz nie przyjechała, ale może komuś się spodoba, więc to jest moja opinia na temat tego miejsca. No i takie 6 na 10 tu się należy.
To już wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na moim kanale. No i tak jak już Wam wcześniej zapowiedziałam, do zobaczenia w filmikach z Nowego Jorku albo filmiku.